Z Ewangelii według świętego Jana Jezus powiedział do Nikodema: Jak Mojżesz wywyższył węża na pustyni, tak potrzeba, by wywyższono Syna Człowieczego, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Albowiem Bóg nie posłał swego Syna na świat po to, aby świat potępił, ale po to, by świat został przez Niego zbawiony. Kto wierzy w Niego, nie podlega potępieniu. Kto nie wierzy, już został potępiony, bo nie uwierzył w imię jednorodzonego Syna Bożego. A sąd polega na tym, że światło przyszło na świat, lecz ludzie bardziej umiłowali ciemność aniżeli światło, bo złe były ich uczynki. Każdy bowiem, kto się dopuszcza nieprawości, nienawidzi światła i nie zbliża się do światła, aby nie potępiono jego uczynków. Kto spełnia wymagania prawdy, zbliża się do światła, aby się okazało, że jego uczynki dokonane są w Bogu. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Czwarta niedziela Wielkiego Postu, niedziela Letare, niedziela Radujcie się. Niespełna rok temu papież Franciszek w homilii w kwietniu dwa tysiące dwudziestego roku powiedział takie słowa. Są ludzie, często my także, którzy nie mogą żyć w świetle, ponieważ są przyzwyczajeni do ciemności. Światło ich oślepia, nie widzą. A my także jesteśmy w tym stanie, kiedy grzeszymy, nie możemy znieść światła. Wygodniej jest nam żyć w ciemności. Ale najgorsze jest to, że oczy duszy tak przyzwyczajają się do życia w ciemności, że ignorują, czym jest światło. Ciemność, światło, radość. Myślę, że to są kluczowe słowa dzisiejszej liturgii słowa, liturgii słowa czwartej niedzieli Wielkiego Postu. Półmetek wielkopostnych przygotowań, półmetek przygotowań do świąt paschalnych.
Warto zreflektować te dotychczasowe przeżycia, postanowienia, wyrzeczenia, osiągnięcia, porażki. I warto spojrzeć w przód. Warto spojrzeć już na zbliżające się spotkanie z Jezusem zmartwychwstałym. Ta, w cudzysłowie, chwilowa przerwa w tym wielkopostnym umartwieniu wyraża się choćby poprzez różowy kolor szat liturgicznych, który ma symbolizować radość. Gdzie jest źródło tej radości? Odpowiedź daje nam dzisiejsza liturgia słowa, a przede wszystkim spotkanie Chrystusa z Nikodemem, Nikodema z Chrystusem i pytanie, które zadał Nikodem Chrystusowi, przede wszystkim pytanie o wiarę. A Jezus, odpowiadając, przypomina, że wiara ma wyrażać się w uczynkach dokonanych w światłości. Wraca zatem temat naszego życia i tego, że tak często jesteśmy smutni, ponieważ żyjemy w ciemności, ponieważ żyjemy w grzechu. To jest źródło naszego smutku. Natomiast wyjście z ciemności, porzucenie grzechu, wejście w światło daje człowiekowi radość. Niech zatem połowa Wielkiego Postu, przypominając nam tę prawdę, tę triadę słów, ciemność, światło, radość, sprawia, że zechcemy porzucić grzech, żyć w światłości, choćby ta światłość miała rozświetlić nasze mankamenty, to po to, aby, aby z nich wychodzić, aby je porzucać. A konsekwencją wyjścia z ciemności, wejścia w światłość będzie radość życia. Radość życia tu i teraz i radość oczekiwania na spotkanie z Chrystusem zmartwychwstałym. Okazją do tego wychodzenia z ciemności jest przede wszystkim skorzystanie z sakramentu pokuty. Zachęcam, aby już to czynić. Sytuacja, w której żyjemy, sprawia, że organizowanie spowiedzi w formule znanej nam sprzed lat będzie niemożliwe, dlatego zachęcamy my, kapłani, korzystajmy już z sakramentu pokuty. Wychodźmy z ciemności grzechu, radujmy się światłością, radujmy się życiem w przyjaźni z Bogiem. Zakończmy dzisiejsze rozważanie słowami hymnu Symeona, nowego teologa żyjącego na przełomie pierwszego i drugiego tysiąclecia, chrześcijańskiego mnicha i poety.
Ujawnij się i pokaż mi siebie. Okaż swoje miłosierdzie, pokaż swoją miłość do ludzi. Otwórz mi drzwi do sali weselnej. Nie zamykaj przede mną drzwi swojego światła, mój Chryste. Życzeniami, aby Chrystus zawsze otwierał nam drzwi radości, kończę i życzę wszystkim błogosławionej niedzieli, szczęśliwego, radosnego tygodnia. Szczęść Boże.